O Boże, nagrywam ten filmik już siódmy raz. Cześć, z tej strony Amator Srebra, moi drodzy. Nie wiem już, co powiedzieć, bo matwam się w tych tematach, które chcę wam przekazać, że po prostu no muszę przerywać te filmiki, nagrywać od nowa, więc to jest chyba siódme albo ósme podejście. Nie było mnie, nie będę przedłużał, nie było mnie ze względu na to, że leczę złamane serce już któryś tam miesiąc, pewnie z siódmy, ósmy. Nieważne, to był właśnie główny powód, dla którego nic nie nagrywałem, bo nie miałem ochoty, siły i nie inwestowałem też jakichś pieniędzy w srebrne monety. Nie interesowałem się w ogóle metalami szlachetnymi, widziałem tylko, że coś tam cena pospadała. No ale to się nic nie ma co przejmować, bo mamy tutaj monety premium. Idziemy, moi drodzy, po kolei. Przed nami Bóg Posejdon w swoim jakimś tam morskim rydwaniku z trójzębem w dłoni. I co my tutaj mamy? To jest monetka od Perth Mint, cieszącej się naprawdę dużą popularnością mennicy. No i jakość też monet jest naprawdę świetna. Jeszcze chyba nie mam ani jednej monety od Perth Mint, gdzie pojawiłby się jakikolwiek milk spot. Nakład 13,5 tysiąca sztuk. I ceny chyba są takie, wahają się w granicach 240 zł, coś chyba w tym stylu. Następnie mamy Hadeska, zamówiony na wakacjach. Pamiętam, jak byłem na Mazurkach, to sobie zakupiłem 3 sztuki. Przyszło w takim owinięciu plastikowym, takim, jak nie wiem jak to nazwać nawet, no takim opakowaniu, <laughs> wiecie, o co chodzi. Nie będę tutaj polemizował na ten temat. Monetki są również piękne. Hades siedzący na jakimś piekielnym sedesie z psem Cerberem w tle. No i co? No na awersie standardowo Elżbieta II. Monetki polecam, nieskazitelne, naprawdę Perth Mint robi taką jakość monet, że to jest... Niektóre mennice mogłyby się uczyć. Idziemy dalej. Mamy tutaj, a może jeszcze nie, czekajcie, zróbmy tak, zrobimy tak, zrobimy tak i tak. Tak pójdziemy. Moi drodzy, kolejna monetka to jest nic bardziej... O, co ja chciałem powiedzieć, wybiło mnie to z rytmu. To są, moi drodzy, Piraci z Karaibów od Disneya. Myślałem, że pójdę w tą serię, ale zrezygnowałem po pierwszej monecie. Zaraz się dowiecie dlaczego. Nakład niski, więc można powiedzieć, że interesująca inwestycja. 15 tysięcy sztuk, mennica New Zealand Mint. I teraz dlaczego zrezygnowałem? Nie wiem, czy to będzie widać. O, moi drodzy, w tym rogu, otóż to możecie zaobserwować, już milk spoty na samym starcie. Moneta z tego roku, milk spociki już się pojawiły. Na rewersie również tutaj w okolicach masztu, więc po prostu odpuściłem sobie tą serię, bo już chyba wyszedł latający Holender. Ja zrezygnowałem, kupiłem jedną monetę, prawdopodobnie kiedyś ją komuś gdzieś odsprzedam. Następna monetka od ciekawej nazwy mennicy.
Pobjoy Mint. Pierwszy raz widziałem tą mennicę na stronie Metal Market. Zainwestowałem trochę w ciemno, bo nakład mi się spodobał, 10 tysięcy sztuk. Monetka całkiem, całkiem ładna. Widzicie, lusterko wszystko tutaj odbija, tak należy. Na rewersie, na awersie bardzo ładny wizerunek Elżbiety II. Super, znacznie bardziej mi się podoba ten wizerunek niż, może nie ten, ten co jest na bogach Olimpu. To jest takie zwykłe, a tu jest tak naprawdę ładnie pokazane. No sztosik. Monetka chyba 140 zł kosztowała wtedy. Idziemy dalej. Mamy trzy sztuki Chinese Myths and Legends Dragon. Moi drodzy, taki smoczek, koszt chyba był 150 zł albo 140. Naprawdę lubię smoki, więc <laughs> poszedłem w te monety. Dziwnie to zabrzmiało, że lubię smoki. No podobają mi się wizerunki smoków na monetach, w szczególności srebrnych. Taka monetka niekolorowa, nakład 45 tysięcy sztuk. I oczywiście kto robi takiej jakości monetki pięknej, bez milk spotów, no nie kto inny jak tylko Perth Mint. Także jestem zadowolony, że udało mi się kupić. I zakupiłem jeszcze za 200 chyba 15 zł czy 205 zł dwie monetki kolorowe. Ta sama seria, ten sam wizerunek, tylko że pokolorowany. Ale nakład znacznie mniejszy, bo już nie 45 tysięcy sztuk, a 5 tysięcy sztuk, moi drodzy. I ostatnia monetka, uważam, że to jest jedna chyba z większych takich wtopek inwestycyjnych w mojej karierze. Dlaczego? Ponieważ moneta, spróbuję jakiegoś zoomka złapać, sorry za oświetlenie, ale no korzystam aktualnie z tych lamp, które mam w pokoju. Mogłem tutaj taką biurkowe postawić, ale nie chciałem się tego wyciągać. Stwierdziłem, że zobaczę, jak to będzie wyglądało teraz. Moi drodzy, dlaczego uważam, że to była jedna z większych wtop? Dlatego, że nakład tej monety to jest 10 tysięcy sztuk. Na sklepie jest dalej dostępny. Mennica w sumie spoko, bo Royal Australian Mint, ale uwaga, co my tu mamy na awersie? Jakiś zoomik może się uda złapać, czy nie? Halo, halo. Jest zoomik i nie wiem, czy będziecie widzieć. Tutaj jest już taki mini milk spot. Tu na dole są kolejne milk spoty. Zaznaczam, że cena monety 205 zł. I tutaj też był jakiś milk spot, no już nieważne. Moneta ładnie wygląda, no ale widzicie, takie wykwity <laughs> już na samym starcie to troszeczkę mnie to odstrasza. No i to, że te monety nie schodzą, no więc chyba zainteresowania nie ma za dużego. Ja zainwestowałem, poszedłem w ciemno. Zobaczymy, może druga moneta zwróci uwagę kupujących.
No, nakład niski, tak, 10 tysięcy sztuk. To tyle. A, moi drodzy, już chciałem kończyć, ale zapomniałem Wam powiedzieć, że teraz mam takie drugie, może nie źródło dochodów, ale drugi pomysł na inwestycje, który realizuję od jakiegoś tam czasu. Moi drodzy, to są karty Pokémon. Was teraz pewnie zaskoczyło, dlaczego karty Pokémon. Dlatego, że cieszą się naprawdę dużą popularnością. Widzicie, ja już mam w takich koszulkach. Taka karta, już mówię moneta, bo już się wkręciłem z tymi monetami. Blaziken VMAX, bodajże około 30 zł, a booster kosztuje, nie wiem, 16. Wiemy, to jest hazard, trzeba się z tym liczyć. Tutaj mamy takiego Leafeona V, 80 zł taka karta. Oczywiście też to można gradować. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to może poczytać, może poglądać filmiki. Są naprawdę ludzie, którzy mają grubą kasę w tym zainwestowaną i znacznie większe zwroty. Takie karty, tutaj macie nawet z McDonalda, jakby się ktoś interesował. To było wszystko w McDonaldzie, jeszcze są dostępne. I to też jest, wszyscy tym handlują, sprzedają, niektórzy skolekcjonują. Ja trochę kolekcjonuję, jeszcze nie sprzedawałem, ale pewnie przyjdzie taki czas. Głównie ze względu na inwestycje kupowałem karty, żeby trochę odejść od tego srebra i nie wchodzić cały czas w jedno. To tyle, moi drodzy. Chyba może coś się jeszcze pojawi, jak przyjdą jakieś nowe monetki albo jakieś informacyjne, już zamówiłem. Jakiś informacyjny filmik się na pewno pojawi z jakimiś nowymi monetami, które pojawiły się już na rynku. I to chyba wszystko. Dzięki za wysłuchanie, za obejrzenie całości. Jeżeli filmik się podobał, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. To tyle, do usłyszenia, cześć.